Idziemy sobie na konferencję AIESEC'a do Tajpej. I to sobie tam teraz idziemy na stację pociągów. I tak sobie wygląda Taichung o 5:30. No, ktoś tam coś sprzedaje. Kupiliśmy sobie śniadanie w 7-Elevenie i tuptamy dalej na dworzec. Chleb truskawkowy, różowy. Pachnie truskawką. Ledwo co smakuje truskawką. To jest sześcioosobowe.
哎，还是2、3，因为后面比较小，2、3、1，我坐前面。你看一下我的包包，看一下我的。
Prysznic. Toaletki. Dwie. Tutaj taki pokój. Tam jest wyjście. Nas jest dużo, więc zostawiam otwarte drzwi, bo nie ma jak ten, jak otworzy bez tego ten klucz. Ale ciekawe miejsce, bo to jest taki młodzieżowy i u nas zazwyczaj jest tragedia, a ten jest bardzo ładny. To jest bardzo ciekawe.